Raport sytuacyjny, że tak powiem, słuchajcie. Sytuacja wygląda w ten sposób. No, że dzisiaj troszeczkę pojeździłem, e, jak zwykle. No i powiem tak, e, przy takich temperaturach typu pięć do dziesięciu stopni, no czuć, że po prostu wszystko jest zimne. Ale muszę powiedzieć, że w tej chwili dobijam do jakichś pięciuset kilometrów przebiegu i skuter zaczyna się układać. Chętnie reaguje na ruchy manetką, także jest to bardzo obiecujące. Dzisiaj jeździłem dużo po mieście, no i muszę powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo za-, zadowolony z tego faktu, że ona po prostu coraz szybciej jeździ. E, uczucie jest takie, że nie jesteście e, zawali drogą, tylko po prostu pełnoprawnym uczestnikiem ruchu. To jest bardzo ważne, e, zwłaszcza dla kogoś, kto nie ma mm, prawa jazdy e, kategorii A, a chce mieć skuter sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Spokojnie. Takie dodatkowe jeszcze przemyślenie to to, że jest, no to jest nowa rzecz, więc no nie wiem, czy to tak, e, może później amortyzatory się bardziej roz, e, rozbiją, czy też ulegną. Mm, inaczej mówiąc, jest bardzo twardo, jest sztywno. No i troszeczkę plecy bolą. Dzisiaj zrobiłem ponad sto dwadzieścia sto trzydzieści kilometrów po różnych drogach. No i muszę powiedzieć, że jest naprawdę, jest okej, jest, jest fajnie. Jest fajnie. Za chwileczkę zobaczymy, jak zużycie i w ogóle, bo nie jestem, bo jestem ciekaw. No.
Skuter jest bardzo dobrze widoczny. Te lampy LEDowe robią robotę. Trochę zmarzłem, dlatego ręce mi się trzęsą. No. Jest nieźle, jest nieźle. Tutaj nic się nie dzieje do tej pory. Przy dziewięciuset kilometrach myślę, że zmienię, zmienię olej. No, tak, tak. O. No jeszcze tylko te lampy z tyłu też robią robotę. Naprawdę to fajnie wygląda. Bardzo mi się podobają. W ogóle cały skuter jest fajny dosyć. Tak. Taki diabełek, można powiedzieć. No dobra, to tyle. Trochę zmarzłem, ale tak musi być. Takie tam bzdurki. To tymczasem dzisiaj krótko, bo to tylko takie spostrzeżenia i sugestie. Ale najfajniejsze jest to, że zaczyna się układać, że jest, jest responsywność, że po prostu ciągnie i będzie miało te dwanaście przecinek dwa konia. To tyle. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć.